Co to jest audyt? No muszę najpierw dwie rzeczy wyjaśnić. Są mylone dwa takie, można powiedzieć, dokumenty czy dwa zjawiska występujące bardzo obok siebie, mianowicie świadectwo charakterystyki energetycznej budynku i audyt energetyczny. Świadectwo charakterystyki energetycznej to jest dokument poświadczający aktualny stan budynku pod względem energetycznym, natomiast ten drugi dokument, a właściwie cała procedura, jaka jest związana z wykonywaniem audytu, to jest przedsięwzięcie polegające na tym, że trzeba najpierw określić, jak ten budynek, ile zużywa energii, natomiast drugą częścią tego audytu, całego tej procedury jest przedstawienie proponowanych rozwiązań, żeby zmniejszyć zużycie energii. Najważniejszym elementem w audycie na początku jest zapoznanie się z dokumentacją budowlaną, to znaczy musimy zobaczyć wymiary tego budynku, rozkład w środku pomieszczeń i te wszystkie dane dotyczące nie tylko właśnie rozkładu, ale również tego, z czego jest zbudowana ściana, dach, czy ma piwnicę. To wszystko modelujemy i wprowadzamy do komputera, do programu, który te dane przetwarza. Na bazie tych wszystkich danych wyliczamy, jakie jest zapotrzebowanie na energię, którą ten budynek powinien zużywać w tak zwanych warunkach standardowych, czyli określonych odpowiednimi przepisami. Zaczynamy analizować te wszystkie dane, które zebraliśmy. Oczywiście musimy sprawdzić nie tylko te geometrię budynku, ale też jakie urządzenia się w nim znajdują, czym jest zasilany, czym ogrzewany. Jeśli ktoś czuje czy widzi, że płaci wysokie rachunki za energię, to wtedy rzeczywiście przeprowadzenie audytu jak najbardziej jest, szczególnie w tych teraz trudnych czasach, kiedy mamy bardzo wysokie ceny wszystkich nośników energetycznych. Warto wydać, no nie jakieś tam olbrzymie pieniądze, ale wydać na właśnie zrobienie, przeprowadzenie tego audytu, czyli przejście tej całej procedury. No dodatkowo w tej chwili funkcjonuje program Czyste Powietrze, gdzie sporządzenie audytu daje możliwość starania się o wyższą dotację. Warto ten audyt przeprowadzić, tym bardziej, że on jest co najmniej częściowo refinansowany w ramach programu Czyste Powietrze. W tej chwili stoimy przed takim budynkiem, gdzie będziemy właśnie ten audyt przeprowadzać. Na razie mamy dość niewiele informacji, wiemy tylko, że budynek jest wybudowany gdzieś w latach 80. ubiegłego wieku, że zostało w nim wymienione źródło ciepła, że jest tam fragmentarycznie docieplony, natomiast no niestety nie ma dokumentacji budowlanej, czyli nie ma inwentaryzacji ani projektu. Także musimy tutaj wykonać szereg czynności związanych z oględzinami dokładnymi. Pani, która tutaj mieszka, Zleca nam ten audyt z tego powodu właśnie, że chce się starać o dofinansowanie, o podwyższone dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. W tej chwili kolega próbuje rozpoznać, jakiego mamy typu okna zamontowane. Z daleka to nie za bardzo wszystko widać. Natomiast na szczęście niektórzy producenci w tak zwanej ramce między szybami umieszczają dość dokładne informacje, jakiego rodzaju to jest szyba. Robię w tej chwili zdjęcie tutaj jednej z elewacji, bo powinniśmy mieć zrobione wszystkie elewacje, ponieważ jest to element dokumentacji całego budynku. Mierzymy grubość izolacji bardzo wyrafinowanym przyrządem. Będziemy musieli też sprawdzić bramę, jakie ma własności cieplne ta brama. Różny kolor te płomienie mają, co oznacza prawdopodobnie, że te szyby, któraś z tych szyb tam wewnętrznych ma tak zwaną powłokę refleksyjną, która poprawia własności cieplne takiego okna.
Miejsca najbardziej jasne to są miejsca, gdzie przepływa tak jakby najcieplejsze powietrze, więc to są największe straty, największe mostki tutaj.
Kamerą można sprawdzić bardzo dobrze szczelność okien. Właśnie oglądam w tej chwili okno drewniane, które jest dość dobrej jakości. Temperatura ramy okiennej to jest około 18,8 stopnia, a tutaj pod spodem mamy jakieś tam 16. No nie jest to duża różnica, także te nieszczelności są tutaj bardzo niewielkie. Jeśli różnica jest powyżej 3 stopni między na przykład ramą a szczeliną między oknami, to jest to jakiś tam sygnał, że coś należy z tym zrobić. Tak, ten środkowy punkt pokazuje nam temperaturę ramy okiennej, to jest około 20 stopni. Widzimy, że tutaj jest niższe, te takie ciemniejsze pola oznaczają niższą temperaturę. Możemy również pokazać kamerą termowizyjną, czy kaloryfer działa poprawnie. Kaloryfer nie jest zapchany, nie jest zapowietrzony. Różnice tutaj są bardzo niewielkie. Wielkich tutaj nie wykryliśmy błędów przy montażu okien. Okna są dość dobrej jakości, więc tutaj chyba nie będziemy wnioskować o wymianę tych okien, ale na pewno będziemy mieli dużo uwag co do docieplenia budynku. Jakie one będą, no to dopiero nam wyjdzie po przeprowadzeniu pomiarów, czyli po prostu obliczeń w programie komputerowym, który do tego jest specjalnie dedykowany. Jeszcze chciałem tutaj zwrócić uwagę na pewną bardzo istotną sprawę, mianowicie co to jest świadectwo charakterystyki energetycznej. To już właściwie w skrócie powiedziałem, że jest to dokument, który potwierdza istniejący stan w budynku, stan jakby jego kondycji energetycznej. Natomiast do czego nam służy ten dokument? Przede wszystkim do tego, że jeśli będziemy wynajmować, sprzedawać, kupować takie mieszkanie lub dom, to obowiązkowo będziemy musieli, znaczy w zasadzie cały czas już musimy, ale Po 28 kwietnia tego roku będzie to groziło nawet jakąś tam grzywną, jeśli tego nie dostarczymy w czasie umowy spisywanej przez notariusza. A tak samo to świadectwo charakterystyki energetycznej jest potrzebne wszystkim, którzy oddają budynki do użytkowania, czy nowe budynki.